Wyglądał mecz drugiej ligi Pogoń Szczecin - Błękitni Stargard. Derbowe spotkanie zakończyło się zwycięstwem portowców 2-1.
Rozpoczęło się od mocnego uderzenia Pogoni. Już w 14. minucie po asyście Olgierda Moskalewicza prowadzenie dla Pogoni uzyskał Artur Bugaj. W 31. minucie było już 2-0, a w roli głównej ponownie wystąpił popularny Bugigol, strzelając swojego ósmego gola w rozgrywkach. Nie upłynęło 120 sekund, a Błękitni zdobyli kontaktowego gola. Krzysztofa Pilarza pokonał Łukasz Adamski. W 70. minucie Pogoń powinna prowadzić 3-1, jednak Sergio Batata nie zdołał pokonać z rzutu karnego Krzysztofa Kotorowskiego. Ostra, czasami złośliwa gra piłkarzy obu drużyn i nie najlepszy dzień sędziego głównego spowodowały niepotrzebne boiskowe scysje i faule. A tak kibice Pogoni cieszyli się z wygranej i utrzymania pozycji lidera rozgrywek.